Dziękuję za zorganizowanie rozpoczęcia sezonu. Mam nadzieję, że to będzie bezpieczny sezon dla wszystkich.
Ja przede wszystkim dziękuję wszystkim motocyklistom za obecność tutaj w tym miejscu przyjaznym dla motocyklistów, bo całymi rodzinami przyjeżdżają na motorach. Niedziela Miłosierdzia to, to niesamowicie piękny dzień.
Jeżeli chodzi o liczby, dziewięćset pięć motocykli. Fajnie, że przyjeżdżacie, że wracacie tutaj.
Tyle było naliczone, a ile w rzeczywistości nie wiemy.
Mogło, wiesz, jeszcze tam przyjechać troszeczkę, ale no powiedzmy tam w okolicy tysiąca. O.
Pogoda była zamówiona, także przy okazji zapraszamy na zakończenie. Zawsze pogoda będzie.
<laughs> Zakończenie druga niedziela października jak zwykle. Zapraszamy.
Za całego człowieka, bo Bóg ocala nie tylko duszę, Bóg ocala i duszę, i ciało, i na tym polega Jego miłosierdzie właśnie. I chyba to jest ta tajemnica miłosierdzia, która jest w tajemnicy zmartwychwstania bardzo mocno dzisiaj wyrażona. I na zakończenie chyba jeszcze jedna intuicja, która jest związana z tym realizmem ciała Pana Jezusa. Jego ciało, wiemy, że Jego mistyczne ciało to Kościół, Jego to ciało to Kościół, ciało mistyczne oczywiście, ale realne zarazem. Mistyczne, ale i realne. Kościół to realne ciało Jezusa Chrystusa. Jakże często zamykamy oczy, by nie widzieć i nie daj Boże nie zaakceptować tego realnego ciała Chrystusa w Kościele, czyli Kościoła. Dlaczego? Bo ono zawstydza nas swoimi ranami, ranami grzechu, ranami skandali, ranami pychy. Więc jakoś go nie akceptujemy, nie chcemy powiedzieć, że Kościół to jest rzeczywiście ciało Jezusa Chrystusa, jakoś to odpychamy.
Wczytajmy się jednak w dzisiejszą Ewangelię. Wczytajmy się w tę Ewangelię i zobaczmy, że On nie wstydzi się swoich ran. On nie wstydzi się swoich ran. On przychodzi i pokazuje. Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie się mnie.
Cześć! Ja jestem Abecuś. Niezmiernie nam miło, że trafiłeś na kanał A B C Prawo Jazdy. Zostaw subskrypcję, by być na bieżąco z naszymi filmami.